Ja potrzebuję zmiany, nie wykluczam, że może być to zmiana włosów, więc zróbmy sobie ranking. Może coś wybierzemy fajnego akurat. Karbowane. Chyba tak se, ale nie są złe. O, fajne, kurde, chciałabym takie. Myślicie, żeby się dało zrobić? Bo to są takie chyba cieniowane, nie? Ale bardzo ładne. Top 3, damy trzecie miejsce. Fajne, fajne. No, nic, po prostu proste włosy, nic się tutaj nie dzieje. Miałam nanoplastię, więc mega długo miałam proste włosy. Lubię, ale no kurde, ileż można mieć włosy proste, tak? No takie, nawet bym nie zrobiła sobie takich, nie? W sensie nie dałoby się. No. Nie, jakby u kogoś nawet by mi się podobały, ale ja wiem, że byłoby strasznie ciężko żyć z takimi włosami. Mi już ciężko jest takie myć, a co dopiero właśnie takie strasznie kręcone, krótkie. Kurde, nie chciałabym krótkich. Na pewno nie aż takich. No, ojejku, no to jest takie, no, w opłakanym troszeczkę stanie. No boba też nie chcę. Dajcie mi jakieś takie fajne inspiracje. Myślałam, że po prostu wejdę, będę mieć inspirację. No i mam inspirację, tak? I sobie nie zrobię na pewno. Proszę może na pierwsze miejsce. Dredy na pierwsze miejsce. Na pewno już lecę do redy sobie zrobić jutro.